Uszanowanie. Patrz tam, pany i panie. Mam pompyczkę zrobioną i wtryski z 80 mam też zrobione. No. I idziemy to wszystko zaraz składać. Krzycho pewnie przy 30 siedzi, bo ja dopiero co przyjechał. Dobra, idę montować. Dobry panie.
Yo man.
Przewiózł ja.
Nie, żółto coś pomalowane.
No, także wtryski są. I pum.
A, teraz dopiero 80 będzie chodzić.
Ty, jeden wtrysk był zatarty.
A nie, tam 4 zawory źle ustawione.
W 80?
No.
A tyś tam już był?
No i jestem tam.
No ale to trzeba pokręcasz tym wałem?
No.
I na ile jest? 0,3 ma być.
4 zawory wcale luzu nie mają nic.
O. No to już, dobra, to tamten dzisiaj klinkim pewno, nie? Dobra, idziemy, bierzemy się. No. Niekiem ja wrócił po tę pompę i wtryski, to Krzycho już zawory ustawił. No. Jak pan mówisz, jak to było kipsko?
Panie! Bardzo kiepsko. Był ustawiony dobrze ten i ten.
Tylko?
No. Panie, tu i tu był minimalny luz, a te 4 były podparte.
No. No to gitara teraz. I tu jeden wtrysk stał. Nie, goście mówi, że był wtrysk zatarty. To nie wiem, co to znaczy, czy nie dało w ogóle, czy tylko trochę coś tam.
Teraz dopiero będzie chodził.
Ale cztery wtryski zrobione, nie? Czym, o, cześć, to przenoś od razu nowe. Dobry, panie. Idę ja po te części.
Dobra.
Dobra, bo ja przyszedł i się gapię, kurwa, ciele wmalowane wrota. Bak trzeba jeszcze będzie przypłukać? Filtry. Aha, dobry. To dzisiaj dwóch traktorów nie zrobim, kurwa. Żeby tego uruchomić, to nie wiem. Dobra. Kurwa, nastawiane tu, kurwa, jak na odpuście, kurwa, kramów. U nas...
Na dobrym kurs.
No, to mówię, że u nas, kurwa, w parafii.
Niektórym tylko dwa.
Pod wezwaniem świętego Krzysztofa. Pompa zrobiona, pany, wtryski też. Gościu mnie zjebał, że to było stukane w górę. Bo to było stukane i on to tu musiał każdy szlifować to, widzisz?
No.
Panie, ktoś mi kazał to stukać, no. Jeszcze by wiedział, o kogo chodzi. No. A jakby mi kazał do studni kicać, to by skicał, panie? No, to ja bym kicał, no. No to dużo rzeczy pozmieniałem w tej pompie. Patrz pan.
No jeszcze nieźle chodziła.
Patrz, inaczej chodzi wszystko na to jest tylko. Słyszysz? Przecież tak szczękała mocno. Kurwa, panie, teraz będzie... Wcześniej paliwo szło do tego, do baku, teraz będzie... Oj, mówię, do oleju, teraz będzie paliwo do baku szło, kurwa. Co będziemy teraz ropo robić?
Interes rozkręcać.
Dobra. Musimy go, panie, musimy go odpalić dzisiaj.
No to już.
Dobra, idę po te części. Dobra, filtry też trzeba nowe dać. Tu fajnie napisane jest, który, który. No, wstępne czyszczenie, później jest dokładne. No, teraz mnie się zaleje pół podwórka. Trzeba od razu wszystkie podkładki miedziane zakładać nowe. Proszę Państwa. Zobaczmy, co to za filtry tutaj. W jakim to stanie wszystko. Pewnie w stanie agonalnym. Te filtry też panie może oryginalne?
Nie na to.
Co im się stanie? No zakonserwowa.
To mokre.
Konserwacja będzie panie od razu tutaj. No kurwa. Trochę tu tego szmelcu jest na górze. Dobra. Nowe uszczylki miedziane od razu się daje. Nowe filtry. Jeden filtr prawie już zakręcony. Tam trzeba będzie panie jeszcze... To trzeba jeszcze będzie sprężarką podjechać.
Widział ja.
No. Trzeba zaraz to przynieść. Dobra. Drugi filterek. Hops. Założony. Pstryk. Podkładniczka nowa. Zaraz śrubę trzeba tą podkładkę wyciągnąć. To trzeba noża do tego pewnie. Już ją nie ma, dobra. Dobra. Zakręcam filtry. Dobra. Filtry ja dokręcił. Jako tako. Jak będzie ciekło, to się jeszcze dokręci. Nie chcę ich za mocno.
Nie ten traktor.
Nie ty? No jak bak leży. Patrz na pan, jak to krzywo pomalowane. Od prędkości się tak zrobiło. <laughs> O. Ty, panie, co to ten telefon jakoś kiepski ma aparat musi z tyłu, jak on tak zdjęcia kręci. Dobra. Patrz na pany. Mirek Kumarek poleciał.
Najwięcej nam tu czasu dzisiaj zeszło z wyciągnięciem tych starych podkładek, które były tutaj. Bo tutaj jakiś ktoś baran założył z 60 te podkładki. Te podkładki to były takie, no, takie miały tutaj karby, czy to się, jak to się nazywa, takie karbowane. A tutaj idą takie podkładki, nie? Miedziane. Tam to było ciężko wyciągnąć. I to było do cholery strasznie dużo syfu. Obskrabać to, powyczyszczać. Dobra. Już teraz panie tu ciemno. Nie chuja widać.
Czy jego?
Dobra, <laughs> zrobimy to. Jeszcze musimy go dzisiaj kurwa odpalić. Jak będzie północ kurwa, 12, pierwsza w nocy.
Tak jak wtedy przy skręcaniu, tak?
Bo mnie strasznie ciekawi, jak to będzie chodziło teraz. Dobra. Dobra. Miejmy nadzieję, że to będzie widno. Próba Forszmita.
Próba numer 1.
Kurwa, czekaj. Dobra, panie, próbuj pan. Jeb, to zaraz strzeli. Daj gazu. Inaczej chodzi trochę. Inny dźwięk ma w ogóle. Ty, sam inaczej chodzi. A weź go, to mam mały gaz taki. Stąd spierdala jeszcze z tego nadmiaru.
Dobrze będzie, panie.
Nie, nie?
To by trzeba 12 klucza to jeszcze zakręcić, o.
No to 13.
12.
Da się jedną 13.
To. No tak elegancko chodzi. Całkiem inaczej teraz chodzi. Równo. Zgas. Ja mu w gaz, a on zgas. Czekaj pan, weź go zapal. Zobacz, czy jeszcze ma taki Czekaj pan, może nie ukręcę tego kurwa zaraz. A jak ukręcę, to zaraz będziemy znów bak rozbierać. To nie zapala?
Nie próbowałem jeszcze.
Pal pan. Pokaż. Ma teraz taki bicie kiedyś, czy nie ma? Z tego kurwa powrotu cieknie cały czas. To trzeba jeszcze będzie dać nowe podkładki na ten powrót. Dobre. Nie tak to. 80 chodzi. 30 będzie czekać na jutro, na swoje okoli. Ale całkiem traktor żywszy teraz, inaczej chodzi w ogóle. Ty, on teraz tak inaczej chodzi. Taki ma inny dźwięk silnika, aż taki... Zapala inaczej.
Mnie się zdaje, że będzie miał 5 koni więcej teraz.
Szybciej zapala.
No. No, całkiem inny traktor, kurwa, panie. A pompa w 30 dopiero jutro będzie szła do wymiany. Bo dzisiaj nie ma czasu. Także o, pozdrawiam. Na razie, pany. Ręce całe upierdolone. <laughs> Cześć wam. No hej, coś jeszcze powiem na zakończenie tego filmu. Albo tak, kurde. Tak dzisiaj tak chaotycznie trochę tak nagraliśmy. Wiadomo, człowiek robi to wszystko po pracy. No, po 16 ciężko jest tam coś zrobić. Jeżeli ktoś nie pracuje cały dzień, no to tam sobie może nadłubać trochę. My tam pracujemy. To prawda się trochę wyszłem wcześniej z pracy. No ale kurde, pojechałem po te wtryski. Pojechałem po tą pompę. Zanim co? 17, po 17. No i kurde, wyszło jak wyszło. No po nocy trochę nagrywaliśmy, to może te ujęcia nie będą jakieś tam szczególne, ale już wrzucam, siedzę teraz, obrałem ten filmik, wrzucę co jest, nie? 80 ogólnie teraz pracuje równiutko, inaczej pracuje jak wcześniej. Podobuje mi się teraz to, no. Kurwa, jakaś mucha mnie tu lata. Gdzie klepak? Dobra, <laughs> zaraz klepnę, kurka wodna. Chodzi równiutko, elegancko, podobuje mi się teraz. Ciekawe, jak będzie chodziła 30. Jutro 30 będziemy kręcili po pracy. To pompę zakręcimy, odpalimy ją, odpali będzie... Musi odpalić, nie ma wyjścia, nie? No. Odpalimy 30 i tego. I będziemy ją później szorowali, czyścili. Będziemy malowali ją. Myślę, to za tydzień już będzie stała gotowa do roboty. No. Gotowa. No to lakier trochę musi obeschnąć. Ale myślę, że już będzie gotowa, no tip top. Może kabina jeszcze biorę. Jak to powiedział taki jeden mój kolega, przyjaciel. Panie, jeździ pan cabrio. A zobaczymy, że trochę pojeździmy, nie? Także tak to. No taki ci film nam się udało nakręcić, mi się udało. Wrzucam, co będzie, pany. Jak się podoba, to plus, jak nie, to na minus, nie? Ja tam nie tego nie wybrzydzam. Pozdrawiam, miłego. Jutro może nakręcimy coś z tego. Jak dożyjemy, ja wiem, jak to będzie w nocy, może się umrze, może to... <laughs> Dziś człowiek żyje, jutro nie, wszystko zależy od Boga, ludzie, no. Dobra. Pozdrawiam. Miłego oglądania. Kto dotrwał do końca? Strzałeczka, cześć.